Cześć kochani, zabieram Was na przegląd do Sinsay. Zobaczycie dużo nowości. Bardzo fajne są szklane, takie glamurowe pojemniki. One są 1 do 1, jeżeli chodzi właśnie o Home New. Jest też nowa kolekcja na wieszakach. Dzisiaj troszeczkę, ale jutro będzie tego więcej. Zobaczcie, co pokazało się w Sinsayu. Ta karuzela, ona tutaj jest najtańsza, bo kosztuje niecałe 80 zł. To jest karuzela do świątecznego miasteczka, jest naprawdę bardzo ładna. Podobne były w Action, ale one chyba tam kosztowały stówkę, jak się nie mylę. Tutaj mamy kubeczek i miseczkę za 20 zł i mamy takie ciasteczko. Tu na stole praktycznie wszystko było, pojemniki, tak więc zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy. Tego chyba zielonego napisu z tym domkiem nie widziałam, tak więc już Wam pokażę cenę. 13 zł. Zobaczcie, jaka fajna dekoracja drewniana. Przepiękne drewniane świeczniki, 30 zł i macie do wyboru właśnie dodatkowo czerwone i białe. Naprawdę pięknie to wygląda, bardzo ładne są ozdoby tych szyszek. Zobaczcie, przepięknie. Te oczywiście żaróweczki jeszcze są tak delikatnie prążkowane przy tych wysokich. Zobaczcie, to na pewno widać. A przy tych białych są takie jakby diamentowe. Dużo też jest już obniżonych ubrań i też Wam jutro pokażę takie najładniejsze perełki. Tu mam taką świąteczną bluzeczkę, 20 zł, ale słuchajcie, tutaj rozmiar tylko S i XS jest przeceniony. Jak chciałam dorwać L-kę, mówię, może mamie kupię, to ona ma normalną cenę, tak więc tutaj <laughs> chyba tylko te najmniejsze, ale ładny kotek, on ma fajną tą kokardkę taką odstającą. Pokazały się też nowe sweterki. Tutaj mamy taką brokatową nitkę fioletową, prześlicznie on się mieni. I zobaczcie, cena to niecałe 70 zł, tu mam akurat rozmiar L.
Są też nowe spodnie szare, takie rozszerzane, one mają kryształki. Teraz jest moda na te kryształki. One kosztują niecałe 70 zł i tu mam akurat rozmiar 42. Tutaj jeszcze z lewej strony są czarne, ja już je kiedyś pokazywałam, one mają tylko z boku te kryształki. Płaszczyk jeszcze w standardowej cenie, bardzo dużo jest obniżonych kurtek, to jutro też Wam pokażę. 140 zł taki szary płaszczyk, też jest świetny, jeżeli ktoś właśnie lubi płaszczyki. Obniżone są czapki, więc już dzisiaj Wam pokażę. 16 zł i 18 zł. A i tutaj jeszcze ta kremowa czapka 15 zł. Dojechały, widzę, spodnie dresowe te z misiem. I tutaj macie takie kremowe i są jeszcze bordowe. <laughs> Wybaczcie za tą torbę. Ja kupiłam kiedyś w Dealzie, były takie fajne torby, 40 zł te spodnie. Już ich nie ma, one zawsze wisiały za kasami. Troszkę mi się poszczępiła tam z boku, ale ona jest tak wygodna, już nie ma tych toreb i tak lubię ją, mimo że to jest na Halloween. No ale mam nadzieję, że Wam nie będzie to przeszkadzało. Fajna jest ta podkładka, 13 zł, taka świąteczna. I tutaj mamy kubeczek też 13 zł, taki różowy w kapibary. Może też komuś się spodobać, bo to nowość. Obniżone są też na dziale, tutaj zobaczcie, z gospodarstwem domowym fajne pojemniki. Tutaj znalazłam nowy pojemnik na popcorn ze Stitcha. Tamte pojemniki oczywiście są na 20 zł przecenione, a te pojemniczki na popcorn ze Stitcha kosztują 8 zł. To jest takie wiaderko, jakby ktoś wolał coś większego, tylko nie było cenówki, więc nie powiem Wam, jaka tu jest cena. Wśród nowości pokazały się fajne, świąteczne poduszki i tu mamy dwie wersje. Jedna z bordowymi napisami, druga z zielonymi. One kosztują 36 zł i te napisy są z takiego baranka. Tutaj też taki czerwony napis jest haftowany. Bardzo ładna poduszka. Jakby komuś się spodobała, to właśnie macie takie Dwie z tyłu są gładkie, widzę, więc tutaj będzie czerwona, a z tej drugiej strony będzie zielona. Nowością są też te 13 zł te cukierki. W Pepco były takie prezenty. Kurczę, tyle razy miałam pokazać w przeglądzie. Nagrywałam już jakiś czas temu i za każdym razem zapominam wrzucić, ale pokażę Wam jutro Pepco, tak więc wrzucę Wam. Tutaj pojawiły się takie świeczuszki, bardzo fajny kubek i jak się wypali, można do kawki czy do herbatki mieć dla siebie. 16 zł ta świeczka, ona pachnie ciasteczkiem. Tutaj tak bardziej słodko. Ta świeczka też 16 zł. Bardzo ładne ma opakowanie. No i jeden do jednego bardzo ładny, glamurowy pojemnik na biżuterię. Buziaczki, dziadki, pozdrawiam. Te opakowanie naprawdę jest przepiękne. Te pojemniczki są identyczne jak w Home & You, tylko tam są droższe. Tutaj zapłacicie 26 zł. Co jeszcze nowego, to taka osłonka świąteczna, która kosztuje 13 zł. Takie składane piernikowe domki pokazały się w Action. Tutaj macie mniejszą wersję, 16 zł jako dekoracja. Zobaczcie. Nowe domki z takim granatowym dachem, to są kominki i tu mamy 10 zł. Też ładny, taki zgrabny. No i ostatnio pokazałam Wam te śnieżynkowe osłonki, są naprawdę śliczne. Tutaj widzę fajne kokardki. Ile? 5 zł. 5 zł takie zielone kokardki, są jeszcze srebrne, czerwone, ale już chyba je pokazałam. Nie było tych diamencików, one są przecudowne, takie ala sopelki, diamenty. A bardzo ładnie to będzie wyglądać na każdej dekoracji i na choince. 5 zł, słuchajcie, za trzy takie kryształki. One też są mega podobne do Home & You, bo tam były takie pojedyncze, tylko tam naprawdę są kosmiczne pieniążki. Nowy talerzyk, taki ładny i on już jest za 12 zł. Nie widziałam go wcześniej, widziałam ten z tyłu, a tego jakoś reniferka nie widziałam. 6 zł zaparzacz choinka, słuchajcie, do herbaty. Tutaj też jest bardzo dużo niskich cen i już tak mniej więcej Wam pokażę na przykład, co tutaj jest. O, 5 zł jeszcze jest taka fajna, słuchajcie, łapka, choinka, ale i też te gwiazdki jako solniczka i pieprzniczka, to polecam, bo naprawdę są świetne. Więc tyle, jeżeli chodzi o Sinsay dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się przegląd spodobał. Życzę Wam miłego wieczorku. Słyszymy się w kolejnych przeglądach. Dziękuję, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Cześć.